I net help.
Weź mi pomóż, super.
Spróbuj to trochę, dobra?
Sami chodź za mną.
Ha, ha, ha.
Aha. Kiedy robisz serię perfa?
Dobra. Zacząłem to live'a.
Można wynieść?
A, a, a.
Blanki to jedna, druga, trzecia, piąta, dziesiąta. Druga, piętnaście.
Gdzie ty widzisz szklanek? To są dwie tylko.
To tak się mówi.
Nie mówi się tak.
Nie, nie mówi się tak.
Dajmy, dajmy.
Lucky Block. To jest najepicki event, jaki byłem. O, tu daje coś do epickiego, ten event.
Czemu otworzyłaś mi okno?
Kurde. Dobra, zabrał se rawakę. Nic to nie, nic to nie znaczy jeszcze. Nawet six seven tu ma po tysiąc. Ty to rozumiesz?
Na razie dostałem gówna. I dwa mega bloki. Angel i Secret w jednym miejscu.
Legendarny daje ponad pięć tysięcy. Mityczny ponad sześć.
Daj.
Rawaka Saturnita daje szesnaście tysięcy. Kurde. Odzyskuję. Co mnie tak... Będę się teraz bawić samym wielkim.
Łatwy esok. I to jeszcze ten Rain.
S to ja nie mam.
Acid. Pomogę ci.
Lane jest najlepszy.
Nie, nie potrzebuję żyrafy.
Kopię ten największy Raki Brok. Kurde, akurat. Ale nie, jestem wielka inkona. Jest zarażony. Nie wierzę. Och no.
Pan dostał pod hotspot.
Ta.
Trzyma Acid Raina już. Okej, lecimy.
Mam jeden bilion. Za to, że mam rawakę, stać mnie.
Nice. To czekaj, idę do ciebie.
To chodź. Tak ogólnie live jest zaczęty. Nikt nikogo nie będzie w ciągu pół godziny lub jednej godziny, wiesz co robimy.
Wyleciałem. Sekunda.
Neutralizujemy go. I on znika magicznie. Wiesz o co chodzi, czy nie? Co?
Pitako. Piti pitako.
Fruli flura. Fiuri flu fiu fiu fu fiura. Fiu to fiura.
Gdzie jesteś?
Ja?
No.
Zdobyłem kolejnego epickiego mityka. O nazwie Destupkas Daladun. <laughs>
<laughs> Stówkarz.
Destupkas.
A ty masz tego Cannelloni Acid, a ja mam Esoka Acid. Nie wiem, czas, czasami Esok nie jest wyżej. Tak, Esok jest jeden poziom wyżej. Tak mam lepiej.
No, no. Nie opłaca się.
Tak, tak. Six, seven pickaxe.
Traero, trara, brok.
Tralalero, porco lilo, porco la.
Co teraz jest... Dlaczego ten acid jest tak dobry? A te broki.
Jej, six, seven kill off.
No to dobrze. Dlaczego są te odgłosy plaskania? Kto to zrobił? Przecież
Nie wiem, ale za dziesięć milionów mamy aktualnie najlepszy kill off.
ja lubię te odgłosy plaskania. Nie opłaca się na Aima. Tak szczerze. Szczerze, szczerze. Tobie też się nie opłaca?
Co?
Wejdź w ogóle, idziemy usunąć Lajma. Pogramy se. Jak myślisz, z Minecrafta nagramy na najnowszym kanale?